Śląska Księżniczka, witam serdecznie. Dzisiaj odpakowanie gry planszowej. Śląska Księżniczka, witam serdecznie. Dzisiaj odpakowanie gry planszowej Rycerze Mocy. Gra, którą dostałem dzięki współpracy reklamowej z Officyną Monstrorum do recenzji. Jest to gra dla, przeznaczona dla dwóch do sześciu osób od szóstego roku życia, trzydzieści minut. Jest to gra edukacyjno-terapeutyczna. Tak, to zdecydowanie nie jest taki klasyczny, klasyczny, hmm, to nie jest takie klasyczne pudełko, jak zwykle mam okazję recenzować, ale czasami trzeba wyjść ze swojej strefy komfortu. A gry terapeutyczne to nie jest zły pomysł, więc zobaczymy, co tu się udało stworzyć. Jak widać, grafiki całkiem fajne. W środku, a za dużo rzeczy nie ma. Nawet brakuje tekturowej wypraski, którą uwielbia wrzucać Fantasy Flight Games. Tutaj mamy Bank Mocy. Ja tu oczywiście próbuję coś zepsuć, ale mi się nie udaje. Chyba tego się nie wyciąga. I tu mamy Save Wampirów. Serio, mam ochotę to wyciągnąć. Szkoda, że pod tym, po, powinno być pod tym drugie dno. To by było super. Coś tam, ja tam lubię pogrzebać, poszperać, coś znaleźć. Mamy tu przezroczyste podstaweczki. Kaszustkę. Działa. Oczywiście jedynka, a nie szóstki. Zestaw to będą co? Karty wiosek, wampirów. Spróbujmy nie zepsuć przy otwarciu. Z obu stron są jednakowe. Król ciemności, o, to to prawie jak ja. Sprawność, sprawnościosława, Pięknosław, Mózgosława, Mózgożeraczka, żeraczka. To jednak nie, no coś się pomyliłem. Myślałem, że są jednakowe, ale nie wszystkie. Niektóre są inne na drugiej stronie. Jakby była tu jest negatywna, a tu jest pozytywna. Arystosław, Wioska Witalna. No wioski już są. No jednak nie wszystkie są jednakowe. <laughs> Wioska Równowagi, wioska Nie mam czasu. O, to coś o mnie, ja często nie mam czasu. Wioska patrzących do lustra albo w serca, wioska maruderów i optymistów, lwich serc i wylęknionych oraz dogadajmy się i, i rób co ci każe. To też trochę ja. Czyli to mamy różne karty. Tu jest ładny opis zawartości pudełeczka. Cztery strony, mamy twórców.
Niezbędnik rycerza, sprawność zżeraczka, no i trudne słowa. Król ciemności. Mamy dwie wypraski z żetonami. Jeden już tu uciekł oraz planszę. I plansza mi się wyjątkowo zmieści w kamerze. Polana, po której pewnie będą nasi bohaterowie, dzielni rycerze komplementów podróżować. Tak, tu mamy te postacie. I z obu stron są jednakowe. Żetony dość grube, całkiem spoko. Nie pooszczędzano na nich. Tak, i te żetony z ogniskami, płomieniem też są jednakowe po obu stronach. Ja to zawsze chwalę, wtedy nieważne, w którą stronę żeton wyląduje na planszy, zawsze wskazuje właściwą wartość. I tu mamy trzy. Aha, to chyba możemy wybrać między, czy chcemy grać chłopem, czy babą. Tak by to wyglądało, bo kolory mają te same, więc, więc jest wybór. No i to tyle, jeśli chodzi o to pudełeczko. Nie ma tu jakoś strasznie dużo rzeczy. Pewnie rozmiar pudełka wymuszony przez rozmiar planszy, żeby to tu upchnąć. Także jeszcze zobaczymy, czy ładnie wchodzi. No tak, standardowy problem będzie, że jak się będzie wciskać i wyciągać z tych podstawek, to też żetoniki chłopków troszkę się wyrobią. No ale tak poza tym to nie powinno być żadnych problemów. Dobra, lubię takie szybkie odpakowania. Także zostawić łapki w górę, pisać komentarze, jeśli macie jakieś pytania, subskrybować kanał, dzielić się i kanałem, i filmem ze znajomymi. I widzimy się w następną środę. Szóstek.